Złoto dalej siedzi, no i król dalej się utrzymuje. Dalej jesteśmy w grze, no ale troszeczkę tutaj ekwipuneczek się okroił, ale ostatnio z Dreams and Nightmare'a trafiłem motyl Kalora, więc myślę, że spoko. No mamy jeszcze M dziewięć Fade, sprzedałem szkieletona Fade'a, więc mam jeszcze szóstkę, no i powiem tak, na pewno nie tykam Karambita Dopplera Ruby, no i tej M dziewięć Fade też nie chcę tykać. No ale zobaczymy, jak to będzie, bo tą M dziewięć może dotknę. Karambita nie. Doppler Ruby jak będzie na stronie, to go biorę i tyle w temacie. I tyle w temacie, Karambit Doppler będzie mój, bo na ten moment w sumie w ekwipunku, jak dobrze pamiętam, to mam tak, Karambita Fade'a, Sport Glovesy Vice'y, M dziewięć Gamma Doppler, Hedge Maze, mam Glocka Fade'a, mam jeszcze jakieś inne skinki, no i w sumie to na tyle, dlatego taki Karambit Doppler Ruby, szczerze mówiąc, by się przydał. Zresztą... Zresztą możemy kuknąć tutaj w mój ekwipunek, no i sami zobaczcie, M dziewięć Gamma Doppler, jest Karambit Fade, mamy Sport Glovesy Vice'y, Hedge Maze'y i Glocka Fade'a. To w ogóle są skinki dla was, czyli Digielek, Glock, Kałaszek, A W P, ee, przykładowo te meczki, kałaszki, A W P-ki, koski, to generalnie jest dla was, ale z mojego ekwipunku no to mam jeszcze Fire Serpenta i mam Icarus Fella, no ale szczerze mówiąc takiego Karambita Dopplera Ruby, no przygarnąłbym, szczerze mówiąc przygarnąłbym. Miałem jeszcze Karambita Gamma Dopplera, e, zobaczcie. Miałem Karambita Gamma Dopplerka, ale mój Karambit Gamma Dopplerek, no niestety, ale poszedł. No poszedł. Poszedł i tyle na temat, ale e, na razie tak się to prezentuje. No i zobaczymy, czy dzisiaj z tej szósteczki uda mi się coś fajnego zgarnąć. Ja myślę, że ale dzisiaj zaatakujemy Shared Modem. Dzisiaj spróbuję się podzielić i dajmy Santa Case'a, dajmy trzy procent Hydrę, dajmy trzy procent Ruby i taką batelkę dzisiaj zaczynam. E, dzisiaj taką batelką zaczynam, może tak. I damy Isamu, damy Emily, no i zobaczmy. Zobaczmy, czy będzie się czymkolwiek tutaj e, podzielić. Aj, no szkoda, że field tested, ale i tak nie najgorzej. Szkoda, że nie minimal weary to były, bo minimal weary no to prawie dwie dyszki i to by był lepszy podział. Aj, M dziewięć Ruby przeleciała, ale i tak chyba nie ma najgorzej. Tutaj mamy Biolora, S S G Dead Strike i Overprinty. No nie ma najgorzej, ale wyślę im faka. Wyślę im faka, bo mogło być lepiej. Pamiętajcie też, że trwa złote rozdanie z moim kodzikiem. Jeśli ktoś jest pełnoletni, ma ukończone osiemnaście lat, chce sobie zagrać i ogarnąć jakieś nowe skiny, no to warto to zrobić teraz na moim kodzie. Dla wariatów z grubszym portfelem za pięć dyszek, jak ktoś gra, no to ma szansę zgarnąć z wpłatą M dziewięć Bayonet Doppler Phase jeden, za dwie dychy Falcona Knife'a Gamma Dopplera, a za osiem Ziko takie właśnie skiny, jak tutaj widzicie. Ale pamiętajcie, nie zachęcam do wpłaty, to jest dla chętnych i pamiętajcie, wygrywacie to z wpłatą, czyli wpłacasz przykładowo pięć dych, jeśli wygrasz, to otrzymujesz M dziewięć Dopplera, a jeśli nie wygrasz, no to już nie masz szans na wygranie go, bo nie jest to losowanie. Pamiętaj, że tak działają giveawaye, wygrywasz to z wpłatą jako prezent, a żeby zagrać na moim kodzie, klikasz sobie ten plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. A, a my sobie klikniemy dzisiaj Dead Case'ika na pierwszy rzut, zobaczmy.
Oj, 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 mamy emeczkę Desolate Space, no to jest piąty najgorszy przedmiot możliwy do trafienia i szczerze mówiąc szkoda. No nie będę ukrywał, liczyłem na Howla, no ale Howla niestety nie ma, a zobaczmy Hydra. Hydra nic nie dała, a trzy skrzyneczki z Huntsmanem, czy wyplują nam Huntsmana? No wypluły nam Kałacha Asimowa. Field test. Jeszcze trzy. Okej, no Huntsmanika nie trafimy z perfidnych procentóweczek, a zobaczmy może procentówy. Pierwsze trzy, nic. Pierwsze trzy, też nic. A właściwie drugie trzy, trzecie trzy, nic i czwarte. No mamy Nightmara, no ale nie no, procentówy z emeczkami, oj, średnio. A zobaczmy U S P. No powiem wam, że procentówy są naprawdę perfidne. I to jest taki mały procent, żeby tu coś trafić, że nie, no dobra, odpuszczam. Odpuszczam. A zobaczmy teraz Howling. Howling i leci stickerek, proszę. No leci, leci stickerek, leci jak najbardziej, jest to naklejeczka, ale no nie o to mi chodziło, chodziło mi o Howlinga. O, i mamy headshot Guarat. No nie jest to, czego bym chciał, ale walniemy underdoga. Ja myślę, że spróbujemy wytargać glovesy. Spróbujemy wytargać glovesy z Recoila. Ostatnio wypadły agenty e, dla Abota Alexa za siedem i pół, więc może damy sobie w ogóle te tanie skrzynie. Damy też po tej jednej pięć procentóweczce, damy jeszcze Riptide'a i mogę dać tego? A i to już będzie za dużo, czyli nie mogę. A kilo... Chociaż kilowata nie chcę, to już wolę dać Fractura w sumie. O, to już wolę dać Fractura i takiego underdoga na trzy osoby robimy. No zobaczymy, czy tutaj wypadnie albo sporo rękawiczek, albo jakakolwiek koska. No ewentualnie coś... Kurde, z tych procentówek, ewentualnie Bowick albo Gut Knife tutaj z Neonika. No jestem w sumie ciekawy. Najbardziej mi zależy oczywiście na rękawiczkach. No może wypadną slingshoty fabrycznie nowe, to są najlepsze możliwe rękawiczki do trafienia. No u Emilii była blisko kosa, ale niestety nie wpada. Oj, kuźwa. Ja pitole, nie no, jeszcze najlepszy U S P możliwy do trafienia, fabrycznie nowy w StatTraku. Ten Recoil Case tak często wypluwa tego U S P K. No szkoda, że na Underdogu akurat wypluło. I koronki nie ma, jest sticker swag. Może Bowick. O, jest w sumie Bowick dla Rosso. Gut Knife dla Emilii. I ja pitole, przeleciał jej. No raczej bez szans, no chyba że tutaj, bo w sumie jeszcze jest szansa, żeby tam Emilii trafiła kosę, ale teraz patrzę, w ogóle nie zauważyłem, ale wypadła mi jeszcze A W P. No ta A W P też trochę namieszała, no ale zobaczmy, dwie ostatnie. Tutaj jakby wypadł motylek.
No nie wypadnie i Fracture. Fracture raczej da, jak już, to śmieciowy nóż. Ale nie da. No nie da nawet śmieciowego nożyka. Szkoda, szczerze mówiąc szkoda. No Emily tutaj zgarnia taką fajną batelkę, e, a ja jestem zmuszony sprzedać motyla Lora M dziewięć Fade, zostawiam tak jak powiedziałem. E, sprzedajemy i ja myślę, że zaatakujmy. Zaatakujmy tego recoila na Jesterku. I pierwsze trzy A W P. Drugie trzy Saved Off. No U S P teraz field tested, a wcześniej fabrycznie nowy w StatTraku. Znowu field tested. Saved off. Ej, dobra, nie, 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 nie. Oj, nie, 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 nie. O, zobaczmy jeszcze trzy Riptide'y. No niby Jester, niby większa szansa na kosę. Ale tak delikatnie, no... Przepraszam za wyrażenie, ale no po chuju, nie? Średnio, średnio, średnio. I ja myślę, że może kliknę All Star Case'a. No Fnatic Folia Kolonia dwa piętnaście. Mm, no to nie jest to. A zobaczmy. Tylko czekajmy, czekajcie, tak to trzeba dobrze przeklikać, zostawić serduszko. Teraz zabrać te serduszko, jeszcze kliknąć, jeszcze raz tu, pyk, pyk, tu też dać serduszko, tu dać serduszko, tu zabrać serduszko, żeby wiedzieli, że z tej daję serduszko, bo ją lubię. I proszę. No nie, no, nie ma, nie ma, nie ma, Pre-, perfidno. Perfidnie, że tak powiem. A bez serduszka? No już myślałem, że bez serduszka da te shadowy, ale nie dało. I dwa procent ostatni, no. Nie ma, no bez szans. Bez szans, kuźwa. A szkoda, jakby tak dupła taka M dziewięć jeszcze. A zobaczmy tą dwa procent. No kliknę. Kliknę, niestety. Motylek lore na tych pieprzonych recoilach, riptide'ach i w ogóle, no. Poszedł motylek lore. No i dwie M dziewięć Ruby przeleciały, no i powiem wam, nie no. Scenariusz się ułożył lipnie, bo mamy Karambita, Dopplera, Ruby. Tylko i wyłącznie. Czekajcie, jeszcze jeden Riptide, no może. Mamy Mac dziesięć Toybox. Okej. No nie chciałem tego robić, ale sprzedaję tą M dziewięć Fade. Sprzedaję M dziewięć Fade i powiem tyle, że Karambit Doppler Ruby u mnie na pewno zostaje, ale otworzę sobie jeszcze na Jesterze Santa Case'a.
Mamy decimatora. M dziewięć Doppler, Bowie obok, ale mamy decimatorka. Otworzę jeszcze Snowfalla na Jesterze. Okej, to nie jest najgorszy traf, chociaż tutaj był lepszy kałaszek, ale mamy Icarus Fella, a jeszcze jedna. O, i tutaj emeczka Neo Noir. No powiem wam, że nie, no cienko, szczerze mówiąc cienko, a tworzę te trzy skrzynie na buście. Santa, Santa Bug. Mamy Glocka Gamma Dopplera. I Kałacha Akwamarynkę. No ja powiem tak, wiecie co, ten Kałacha Akwamarynka Field Tested leci dzisiaj dla ciebie, stary. Żeby wygrać Akwamarynkę, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj jedna łapka to czterdzieści dwa grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że tu sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie, więc warto tego suba zostawić. No i dzisiaj w komentarzu update'ik, bo może na święta sprawiliście sobie przykładowo coś fajnego do ekwipunku. Pokazałem wam dzisiaj też mój ekwipunek, więc update'ik, co macie fajnego w ekwipunku, czym możecie się po prostu pochwalić. No i tyle, możecie napisać, może masz fajnego jakiegoś kałaszka, może jakąś koskę, emeczkę, gloczka, może jakąś fajną skrzynię, może coś kolekcjonujesz, jakieś naklejeczki, po prostu możesz się pochwalić. Eee, no a jak nie masz, no to piszesz po prostu, że nie masz, wiesz o co chodzi, ale wymieniam jeszcze to. No i wiecie co? Eee, nie, może punkty na razie zostawię. Pierdzielna underdoga. Pierdziel, pierdzielna underdoga. Takiego, myślę, że delikatniaka raczej. Takiego Ratlesa bym tu dobił, tego All-Star Case'a. Mamy dwa i pół. trzy procent Ruby. No, miał być delikatniak w sumie, a jakbym jeszcze Beast Case'a tutaj jebnął. Dobra, no taki delikatniak. No taki... No taki bardziej grubas bym powiedział, ale dobra, no zobaczymy, nie? Zobaczymy, może akurat, szczerze mówiąc, może akurat tu w końcu coś fajnego wleci, bo... No nie, no mam fajnego Karambita Dopplera Ruby, jednak miałem M dziewięć Ruby w sumie, więc mogło być lepiej. A, w ekwipunku przez chwilę był Karambit Doppler Ruby, dwa szkieletony Fejdy, motylek. No było naprawdę dobrze, ale niestety to przez te recoile. Chciałem trafić kosę, a właściwie rękawiczki z recoila. Wyszła jedna wielka lipa. Nie gadaj, że ten za tysiąc pięćset... Nie, dobra, minimal wear, no okej, nie najgorzej. Ja widzę, że było trzeba dać standardzika. Zdecydowanie.
Proszę, Dragonlorka i Meduza, Dragonlorka i Meduza, Dragonlorka i Meduza. Ja pitole. No i to jest kałaszek dla was, to jest Karambit Doppler Ruby. Ja jeszcze kliknę sobie trzy razy Huntsmana, który nie wypadnie. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Na razie.